Elektrownia na Powiślu zaczęła być rozbudowywana. Doprowadzono do niej bocznicę kolejową, by łatwiej transportować potrzebny węgiel. W latach międzywojennych pracowało w niej w sumie dziewięć potężnych turbozespołów zamieniających parę wodną na energię elektryczną. Elektrownia od początku była w prywatnych rękach, a w latach dwudziestych zarządzała nią spółka założona w Paryżu. Skąd tu Paryż? W ten sposób omijano polskie regulacje prawne i dzięki temu znacznie więcej zarabiano. Było to oczywiście wbrew interesowi miasta. Najpierw były negocjacje, później zarząd miasta stoczył z właścicielami paryskiej spółki wieloletnią batalię sądową, zakończoną w końcu sukcesem w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Elektrownia stała się własnością miasta, a pierwotni właściciele dostali sowite odszkodowanie. To wydarzenie bez wątpienia wpłynęło pozytywnie na rozwój warszawskiej energetyki.